Planujesz rozkręcić swój biznes. To jest bardzo dobry pomysł, bo własna firma daje dużo większą niezależność niż praca na etacie. Daje w zasadzie nieograniczone pieniądze. No a poza tym, nawet jeżeli w tej chwili pracujesz na etacie i coś tam się posypie, to mając swój biznes, swoją niezależną działalność, jesteś dużo mniej narażony na wszystkie zawirowania, które są z tym związane. Poza tym, no zobacz, jak inwestujesz, to też zazwyczaj nie inwestujesz wszystko w jeden rodzaj akcji albo w jakieś inne aktywa, prawda, jakieś inne papiery. Też starasz się dywersyfikować i dokładnie to samo warto robić ze swoim życiem zawodowym, czyli etat w porządku, niech będzie, ale do tego jeszcze, jeszcze działalność. Do tego dobra jest ta druga noga, bo jeżeli coś się posypie z pracą, jesteś od tego dużo mniej zależny. Teraz co robić? Są różne pomysły, większość z nich wymaga bardzo dużego wkładu finansowego, niektóre średniego. Natomiast takim, który ma nieograniczone możliwości wzrostu i jednocześnie nie wymaga dużych inwestycji na początek, jest sprzedaż, jest handel na Amazonie. Amazon z czasem prawdopodobnie w Polsce też wyprze Allegro, jednocześnie ma dużo większy potencjał. Jeżeli sprzedajesz na europejskim Amazonie, a w tej chwili to już jest możliwe z Polski, kiedyś nie było, kiedyś trzeba było mieć firmę za granicą, w tej chwili to jest już możliwe, kiedy prowadzisz działalność w Polsce, masz dostęp do pięćset milionów konsumentów, którzy w Europie kupują. I co ważne, badania pokazują, że jeżeli człowiek, Europejczyk typowy, może nie, jeszcze nie z Polski, ale z Niemiec, z Francji, z Włoch, szuka produktu, to połowa kupujących zaczyna od Amazona. To już nie, to już nie są czasy Google. Na Google w tej chwili produktu szuka dwadzieścia pięć do trzydziestu procent w zależności od badań osób, natomiast już ponad połowa szuka w tej chwili na Amazonie. Więc to jest z pewnością dobry moment, żeby zacząć, bo można i bo warto. Teraz jak to zrobić? Niestety trzeba mieć działalność. Ja zawsze namawiam, żeby zaczynać swój biznes od działalności nierejestrowanej, która jest w Polsce możliwa, ale Amazon po prostu wymaga, żeby mieć firmę. Także trzeba zarejestrować, zdecydowanie polecam jednoosobową działalność gospodarczą. Jest najprostsza, najtańsza, przynajmniej przez pierwsze dwa i pół roku. Nie wymaga bawienia się w spółki, w K R S-y i tak dalej, bo to wszystko zajmuje czas, będziecie odciągać od głównego biznesu. Skąd brać towary? No, oczywistym kierunkiem są Chiny. Tam jest najtaniej. Zdziwisz się, jak czasami rzeczy, które są dostępne u nas w sklepach, potrafią w Chinach kosztować dziesięć dwadzieścia razy taniej. Takie są marże. Oczywiście to ma swoje minusy, bo wszyscy mają dostęp do tych produktów chińskich, ale jeżeli jesteś w stanie dobrze poprowadzić marketing, to również na tym rynku jesteś w stanie się przebić. Natomiast takim niedocenianym źródłem produktów są nasi polscy producenci. Mają bardzo często bardzo fajne produkty i wcale nie wiedzą, jak sprzedawać na Amazonie, boją się tego, więc jeżeli jesteś w stanie wskoczyć w pozycję pośrednika między producentem jakiejś dobrej polskiej rzeczy i wystawić to na rzecz dla tych kupujących na Amazonie, to jest to doskonały pomysł na zarabianie. Takich produktów jest całkiem sporo. Na przykład jest taka rzecz jak meble. Mebli się z Chin raczej nie sprowadza, bo są za duże, za ciężkie, za dużo kosztuje transport. Natomiast jednocześnie Polska jest zagłębiem meblarskim. W Polsce produkuje się najlepsze, najfajniejsze meble w Europie i jeżeli jesteś w stanie nawiązać współpracę z lokalnym, fajnym producentem, który da Ci na początek kilka sztuk na sprzedaż, zobaczysz, jak to idzie, to to może być doskonały pomysł i tutaj nie będzie takiej konkurencji jak w tych wszystkich tanich produktach z Chin. No bo w produktach chińskich będzie ogromna konkurencja. Natomiast z czasem, kiedy nabierzesz doświadczenia, serdecznie namawiam Cię do próby stworzenia swojego produktu. Sam przez tą drogę przeszedłem i to działa, da się. Polska ma bardzo fajny potencjał, zwłaszcza jeśli chodzi o produkty premium i tutaj na przyszłość można zdecydowanie próbować. Teraz skąd dokładnie wiedzieć, jakie produkty się sprzedają? Można oczywiście szukać samemu, można patrzeć na Amazonie, no ale to siłą rzeczy depczesz po, po prostu po, po śladach swojej konkurencji. Natomiast są programy, które do tego służą. Są programy, które wyszukują produkty, które potrafią oszacować, wiedzą, tam są dane na temat tego, ile się tego sprzedaje, jakie mogą być marże. Dlatego zachęcam do zainwestowania na początek paru dolarów w takie programy. Dwa, które znam, to jest jeden, to jest Viral Launch, a drugie to jest Jungle Scout. Linki do tych programów podam w notatkach do tego odcinka. Przy ich pomocy można nie tylko zobaczyć, co się najwięcej sprzedaje, jakie są ceny, jaka jest konkurencja, ale też również sprawdzać, skąd takie produkty potencjalnie można brać. Teraz, co trzeba wiedzieć? Do sprzedawania na Amazonie nie musisz mieć własnego magazynu. Amazon zapewnia coś, co się nazywa, to jest tak zwane F B A, czyli Fulfillment by Amazon. Polega to na tym, że Amazon ma swoje magazyny, więc jak masz produkt, pakujesz go, oznaczasz kodem kreskowym i wysyłasz do nich. I w momencie, kiedy klient od Ciebie kupuje, to Amazon wysyła mu bezpośrednio ten produkt. To bardzo ułatwia życie w późniejszym etapie, dlatego że nie musisz cały czas siedzieć, cały czas wysyłać paczek. Możesz tak naprawdę pracować zdalnie, możesz pracować po prostu z komputera gdzieś z jakiegoś ładnego miejsca, natomiast całą tą fizyczną stronę sprzedaży załatwia Amazon. To oczywiście kosztuje, więc to się odbija na Twoich marżach. Na początek proponowałbym mimo wszystko z tego nie korzystać, tylko zacząć od sprzedaży testowej. Dlatego, że bardzo łatwo jest wtopić dużo pieniędzy w zapas jakiegoś towaru, który potem będzie się sprzedawał bardzo wolno albo w ogóle się nie będzie sprzedawał. Dlatego jeżeli masz jakiś pomysł na produkt, to na początek warto mieć jedną, dwie, trzy sztuki i zobaczyć, czy się sprzedaje, dopiero wtedy wysłać. Jeżeli się będzie sprzedawać, to wejść w to głębiej, zacząć kupować po cenach hurtowych w większych ilościach. Ale to testowanie jest super, super ważne i zawsze warto jest zaczynać od małej skali, żeby nie ryzykować bez sensu większych pieniędzy w coś, co może, no może wyjść, a może nie wyjść. Natomiast korzystanie z tego Fulfillment by Amazon ma spore zalety, na przykład takie, że odpada Ci problem załatwiania zwrotów, załatwiania reklamacji i takiego bieżącego kontaktu z klientem, dlatego że Amazon to załatwia za Ciebie. Więc na przyszłość zdecydowanie to polecam. Można też korzystać z innych firm, które robią to samo, ale nie są Amazonem. Oni są z reguły trochę tańsi, więc to też jest taki pomysł, żeby jednocześnie mieć i większą marżę, a jednocześnie mieć te wszystkie zalety sytuacji, w której Ty nie musisz załatwiać logistyki. Teraz co z towarami, którzy, które mają wszyscy? Czy na tym się w ogóle da zarobić? Na ten temat na blogu już sporo pisałem. To jest trudne, ale nie niemożliwe. Dlatego, że jeżeli działasz szybko, jeżeli masz wyczucie, co się może sprzedawać, to jesteś w stanie zarabiać, dopóki te marże nie spadną. Wtedy trzeba się przenieść do innego towaru, więc sprzedawanie rzeczy, które mają wszyscy, mówię o tej wersji chociażby produktów z Chin, jest możliwe, ale trzeba mieć świadomość, że te towary mają krótki okres życia. To znaczy, że jeżeli coś jest modne, coś się dobrze sprzedaje i są na to marże, to taki czas nie potrwa długo. Trzeba zarobić swoje, posprzedawać to może pół roku, a potem szukać następnych produktów, następnych towarów. Więc handlowanie to nie jest tak, że masz jeden produkt i siadasz i czekasz, aż pieniądze spłyną, tylko cały czas trzeba wyszukiwać nowe rzeczy i trzeba mieć tego świadomość. Ale z drugiej strony to jest działalność, którą możesz świetnie robić po godzinach. Jeżeli jesteś w stanie wygospodarować półtorej, dwie godziny dziennie i się tym zajmować, to nie ma żadnych przeszkód, żeby robić to równolegle z Twoją pracą etatową, z opieką nad dzieckiem, czy z czymkolwiek innym, co, czym też, czym się zajmujesz i po prostu robić to jako dodatkowe źródło dochodu. Natomiast tak jak mówię, zaletą jest to, że tutaj sky is the limit. Jeżeli dobrze tym pokierujesz, to nie ma w zasadzie ograniczeń w tym, ile można zarabiać. Może to być parę tysięcy, może to być kilkadziesiąt tysięcy. Wszystko zależy od Ciebie. Czyli jeszcze raz, jakie są kroki? Po pierwsze, trzeba założyć działalność. Przypominam o obniżonym zusie, więc nie są to aż takie wielkie koszty. Potem zakładasz konto sprzedawcy na Amazonie. Szukasz produktów przy pomocy chociażby tych programów, które poleciłem, ale są też różne inne sposoby, albo po prostu znasz lokalnych producentów. Moim zdaniem to jest najlepsza ścieżka.
No a potem to już jest marketing i sprzedaż. Marketing, marketing, marketing. To jest najważniejsze, dlatego praktyka na Amazonie jest niezbędna. Nie dziw się, że przez pierwszy miesiąc ta sprzedaż będzie kulała albo przez pierwsze dwa miesiące. Nauczenie się sprzedawania na Amazonie wymaga czasu, ale jest to do zrobienia i robią to zupełnie normalni ludzie, tacy jak ty czy ja. Także jest to absolutnie w zasięgu Twoich możliwości, mówiąc wprost, wierzę w Ciebie. Natomiast to, do czego, co jest w ogóle super ważne, to zaczęcie sprzedaży na Amazonie przez to, że jest takie proste, pozwala przełamać tą początkowo, to początkowe takie odwlekanie, to co się nazywa prokrastynację. Czyli myślisz sobie, kurczę, chciałbym mieć firmę, chciałbym mieć firmę, ale to trwa, trwa, ciągle się nie mogę zebrać, jeden pomysł, drugi, to jedno wymaga pieniędzy i w ten sposób można przez lata odwlekać założenie własnej firmy. Więc zdecydowanie namawiam, żeby zacząć. Może być od Amazona, można zacząć od czegoś innego, ale żeby w ogóle zacząć. Ja mam u siebie takie doświadczenie ze sobą, że najlepsze pomysły przychodzą mi do głowy wtedy, kiedy już jestem w ruchu. Dopóki siedzę przy biurku, myślę, rysuję, kombinuję, to mam jakiś tam swój obraz świata, ale w momencie, kiedy zaczynam działać, zaczynam się, coś mi wychodzi, coś mi nie wychodzi, od czegoś tam się zaczynam odbijać, ale jednocześnie już działam, już przeszedłem od tych, którzy tylko siedzą, do tych, którzy już działają. I to jest moim zdaniem w tym Amazonie najważniejsze, że w ten sposób można zacząć. Nawet jeżeli tam nie zostaniesz, to już będziesz mieć działalność, już będziesz mieć firmę, już będziesz myśleć jak przedsiębiorca i wyszukać innych okazji do zarabiania. Czy to będzie z takim pomysłem, żeby rzucić kiedyś etat i robić tylko to, czy to będzie z takim pomysłem, że to jest po prostu dodatkowe źródło dochodu oprócz Twojego etatu. Ale generalnie bardzo, bardzo do tego zachęcam. Życie przedsiębiorcy jest zupełnie inne niż życie etatowca i uważam szczerze, że jest po prostu dużo lepsze. Dzięki, na razie, cześć.